Paul Pogba odchodzi z United i dolewa oliwy do gasnącego już ognia. Witam wszystkich na kanale Piłkarzyki. Słuchajcie, jest piątek, godzina 16 i miało być dzisiaj centrum transferowe, ale troszeczkę zmieniliśmy rozkładówkę na ten dzień. Stwierdziliśmy, że najlepiej będzie wypuścić moją reakcję na to, co wypuścił z kolei w sieci, a dokładniej na platformie Amazon Paul Pogba. Zanim przejdziemy do meritum, ja oczywiście przypomnę o wszystkich linkach w opisie, Instagram, grupa na fejsie, nasze Twittery, bonus od sponsora naszego kanału, jakim jest Fortuna. No i przypominam o możliwości dania łapki w górę, jeżeli oczywiście chcecie, ale nam to oczywiście bardzo pomoże. Moi drodzy, zanim przejdziemy do prawidłowej części tego odcinka, szybko tylko jeszcze przypominam, że CT będzie miało miejsce, ale dopiero w poniedziałek przekładamy je z dzisiaj na rozpoczęcie następnego tygodnia. Mam nadzieję, że nie będziecie nam mieli tego za złe, ale stwierdziliśmy, że musimy zareagować na to, co do sieci wypuścił dzisiaj Paul Pogba. A co wypuścił? Swój serial dokumentalny POGMENTARY. Zapytacie, dlaczego musimy na niego zareagować? Pewnie część z Was jeszcze nie słyszała o tym, co się w nim dzieje, nie słyszała, nie czytała, przepraszam, cytatów, jakie są co chwilę wyławiane z tej serii. A są to rzeczy, które bardzo, ale to bardzo potrafią wnerwić i to zrobiły każdego kibica Manchesteru United. W gwoli wyjaśnienia jeszcze tylko przypomnę, bo to mogło być niewyjaśnione przeze mnie, to nie jest odcinek, który dogłębnie tłumaczy, dlaczego Pogbie nie poszł w United. Reagujemy tylko i wyłącznie na to, co zostało dzisiaj zaprezentowane przez Paula Pogbę w internecie. Słuchajcie, Paul Pogba nadal jest zawodnikiem Manchester United, jest jedynie potwierdzone jego odejście wraz z końcem czerwca. Wtedy będzie wolnym zawodnikiem, gdzie przejdzie, nie wiemy na ten moment jeszcze oficjalnie, ale najprawdopodobniej będzie to Juventus. Słuchajcie, dlaczego się wkurzyłem? Dlatego, że Pogba w swoim dokumencie tworzy narrację, która przedstawia go jako zawodnika idealnego, zawodnika, który daje wszystko swojej drużynie, jednocześnie nie oczekując, jednocześnie nie dostając nic, nie dostając szacunku, pieniędzy, zaufania i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest jedną wielką bujdą. Pogba zaprezentował nam i próbuje wcisnąć nam kit, jakiego dawno po prostu nie widziałem w social mediach. Pogba tym, co wypuścił na Amazonie, nie dość, że się skompromitował, to tylko i wyłącznie przedstawił wizję, obraz siebie jako człowieka z niezwykle wybujałym ego. Ego, które po prostu jest tak wysoko, że Nie wiem, nawet jakieś orbity czy inne statki kosmiczne tam nie sięgają. Poważnie, zlatan przy nim to po prostu jest nic. To jest nic. Pogba przedstawi się jako osoba niesamowicie naiwna, myśląc, że po prostu się to sprzeda, a na dodatek niezwykle pretensjonalna. Ten serial to tylko i wyłącznie jedna wielka zemsta na Manchesterze United za to, że... No właśnie, za to, że co? Za to, że mu nie wyszło tutaj? Za to, że nie został doceniony? Za to, że nie dawał temu klubowi tyle, ile powinien? Nie rozumiem. Oczywiście Manchester United i Paul Pogba to był związek, jak się ostatecznie okazuje, toksyczny i zawiniły dwie strony. Ja w tym materiale nie chcę wybielać oczywiście Manchester United, ale bardziej próbuję wyjaśnić, jak złe są tłumaczenia Paula Pogby w tym, co prezentuje w serialu Amazona. Cytując klasyka z Ogniem i Mieczem, rozsierdziły mnie samego już same cytaty, które zostały wyłowione w formie tekstowej do sieci, a później, kiedy obejrzałem serial, to po prostu się załamałem i stwierdziłem, że nie możemy ci wypuścić CT i to, co zrobił Paul Pogba, powinno być jak najszybciej wyjaśnione. Chyba najgłośniejszy cytat z tego serialu to słowa, które, uwaga, cytuję: chcę pokazać Manchesterowi United oraz innym klubom, że United popełnili błąd, nie oferując mi kontraktu. To jest motywacja Paula Pogby do tego, żeby nakręcić ten serial? Jakby, i nie wiem, czy to jest motywacja do odejścia? Paul, powiedz nam, co chcesz zrobić. Poza tym kłamiesz. Kłamiesz. Nie tylko na podstawie tego cytatu, ale również inne cytaty o tym świadczą. Była taka rozmowa z Mino Raiolą, gdzie Mino mówi o tym, że Paul Pogba dostał ofertę nowego kontraktu, ale nie jest ona satysfakcjonująca. Po czym Paul Pogba mówi, że jak United chce mnie zatrzymać, skoro nie oferują mi nic. Dziwne, dziwne. Przecież to jest jawne kłamstwo. Paul Pogba otrzymał lukratywną ofertę w zeszłym okienku transferowym, która przedłużyłaby jego kontrakt i oferując mu lepsze niż dotychczas pieniądze, odrzucił to. Odrzucił to. Mino Raiola mu powiedział, że to jest za mało, że stać go na więcej. Paul Pogba stwierdził, że nic mu nie oferują, że chcą go zatrzymać, ale jednocześnie nie dają mu nic. Przecież to jest jawne kłamstwo i pokazanie, jak bardzo wybujałe ma się ego. Paul Pogba w rozmowie ze swoją prawniczką w serialu mówi o tym, porównuje tę relację na linii Manchester United Pogba do relacji chłopak, który chce poderwać dziewczynę, że jeżeli chłopak chce poderwać daną dziewczynę i z nią być, to robi wszystko, nie czeka na jakieś jej też ruchy i tak dalej, co jest oczywiście kłamstwem. Oczywiście, że trzeba zrobić wszystko, żeby tę osobę zdobyć, ale jednocześnie też być świadom, że zaangażowanie z drugiej strony też musi być. I Paul Pogba kreuje się tym samym, nieświadomie, ale to robi, na dziewczynę, która tylko i wyłącznie czeka na te zabiegi z drugiej strony, nie oferując jednocześnie nic. No nie, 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 Paweł. Zaangażowanie musi iść z dwóch stron. Sorry, to jest oczywiście moje wrażenie, ale ja osobiście uważam, że tą wypowiedzią Paul Pogba zaprezentował się nam jako Powiedzmy przysłowiowy gold digger. Co jeszcze mnie, znowu cytując klasyka z Ogniem i Mieczem, rozsierdziło oglądając ten serial, to to, że narracja jest tam skupiona tylko i wyłącznie wokół tego, jak dobry jest Paul Pogba i jak zły jest Manchester United. Paul Pogba kreuje się na zawodnika, który chce zostać w tym klubie, który robi dla niego wszystko, a jednocześnie Manchester nie robi nic, żeby go zatrzymać. Co jest jawnym kłamstwem. Jest mnóstwo argumentów i tez w tym serialu, które świadczą i są takie na siłę i budowane tylko po to i przedstawiane po to, żeby przedstawić wizję Pogby, który chce zostać w tym ukochanym klubie, który dał mu szansę w wieku 16 lat. To jest po prostu taka bójda na resorach. Słuchajcie, sam początek serialu jest taki, jest ostatni mecz domowy United sezonu 20-21, grają u siebie z Fulham. Mecz się kończy 1-1. Paul Pogba mówi o tym, że najprawdopodobniej to będzie jeden chyba ostatnich meczów w jego karierze, na pewno ostatni, możliwe, że ostatni mecz domowy dla United. No czy tak mówi zawodnik, który chce zostać w klubie? No nie wydaje mi się. Okej, tak może mówić zawodnik, który liczy się z tym, że może odejść. Okej, to jestem w stanie przyjąć. Później wraca załamany do domu po tym, jak nie udało się wygrać z Fulham, tylko zremisować. I mówi, kurczę, tak, bardzo się starałem, chciałem strzelić bramkę, nie udało mi się. Na dowód oczywiście pod tezę przytaczany jest non-stop tylko i wyłącznie fragment, w którym Paul Pogba strzela z główki niecelnie na bramkę ówczesnego bramkarza Fulham. Śmieszne, śmieszne, bo potrafili wyłowić z całego meczu tylko jedną sytuację. A tak Paweł się starał, żeby zwyciężyć w tym spotkaniu, żeby dobrze się pożegnać ze stadionem, który tak bardzo chciał reprezentować. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, cały serial jest teza, którą konsekwentnie Pogba tam prezentuje, że on chciał zostać, że on nie został doceniony i dlatego odchodzi. Prawda jest inna, prawda jest inna, prawda jest taka, że 5 odcinków jest o tym, jak bardzo chce przedłużyć kontrakt, ale po prostu zależy mu tylko i wyłącznie na kasie, a zapominają o tym, że Paul Pogba już w 2019 roku mówił o tym, że potrzebuje nowego wyzwania, że chciałby odejść. Mino Raiola mówi jednocześnie, że chyba lepiej by było, gdyby poszedł do innego klubu. Od 2000 mniej więcej 18 roku, wtedy kiedy popadł w konflikt z Jose, można było odczuć, że Pogba nie chce być w tym klubie. Nie chce być w tym klubie. Oczywiście Jose tam sam mu wypomina w tym serialu, że w momencie kontuzji wyjeżdża gdzieś do Miami na wakacje. Okej, faktycznie nie wiemy, czy faktycznie trenował, czy nie. Pogba sugeruje, że trenował ciężko 3 razy dziennie, ale ja sam miałem Takie wrażenie podczas tych minionych 3 sezonów, że za każdym razem, kiedy Pogba łapał jakąś kontuzję, to od razu wyjeżdżał w pierwszym możliwym dniu poza Manchester, byleby się kurować. Czy to Dubaj, czy to Miami, czy to jakieś Los Angeles i inne tego typu destynacje, byleby nie być w Manchesterze. Można było odczuć, że on po prostu mentalnie nie był w tym klubie. On nie chciał tam być. Według mnie każdy trzeźwo oglądający kibic United w szczególności zauważy, jak bardzo pretensjonalny jest to serial. W pierwszym odcinku nie dość, że już są przytyczki odnośnie tego, co się aktualnie wtedy działo w United, to jeszcze przytyczki w stronę Fergusona i udowadnianie mu, jak bardzo się pomylił wtedy, lekceważąc Pogbę i puszczając go za darmo do Juventusu. Tam Mino Raiola mówi o tym, że nie chodziło o pieniądze, tylko o to, żeby Pogba dostał odpowiednią ilość szacunku od Sir Alexa Fergusona, że niby go nie dostał. Mam wrażenie, że cały czas ego było powyżej tego, co mógł zaoferować Manchester United Paul Pogba. Oczywiście umiejętności były na bardzo wysokim poziomie, nadal są, ale za tym idzie w parze zaangażowanie, poświęcenie, chęć bycia w klubie i pewna stałość występów. Tego nie było. Tego nie było po prostu. Jakoś gdzieniegdzie się przebijała, ale stałości nie było. Jeden z brytyjskich dzienników wypunktował fajnie Pogbę, że przez te 6 lat Pogba tylko i wyłącznie udawał. Udawał zaangażowanie, udawał oddanie, udawał bycie po prostu zawodnikiem United. A ja ci, Paul Pogba, powiem tak, skoro Sir Alex Ferguson skreślił cię i na twoje miejsce wstawił Toma Cleverleya, który sezon później zdobył mistrzostwo Anglii w przeciwieństwie do ciebie, to coś musiało być na rzeczy, bo umiejętności na pewno masz lepsze, miałeś na tamten moment od Cleverleya, ale oddanie klubowi, serce do gry na pewno musiał większe pokazywać Cleverley, bo Sir Alex Ferguson tylko i wyłącznie tym się kierował. Wiemy, jak potrafił z miernych zawodników zrobić kogoś dobrego. Ale jeżeli za umiejętnościami nie szło zaangażowanie, to Sir Alex raczej nie dawał takim zawodnikom szans, ponieważ nikt nie był ponad drużynę. A Paul Pogba już w wieku tych 19 lat starał się być kimś więcej niż sam klub. Cały ten pierwszy sezon jest o tym, jak bardzo Manchester United zawiódł Paula Pogbę, o tym, jak mógł go zatrzymać, ale nic w tym kierunku nie zrobił. Jest to jawne kłamstwo. Kłamstwo, które pamiętacie, że zawsze ma krótkie nogi i mam nadzieję, że prędzej czy później ktoś, a w szczególności Paul Pogba, się na tym przyjedzie i zrozumie, gdzie popełnił swego rodzaju błędy. Oczywiście powtarzam, powtarzam, Manchester United też pewne błędy popełnił. Błędem na pewno było to, że go trzymał tak długo. Powinien go sprzedać po pierwsze już sezon temu, a przede wszystkim 2 sezony temu, kiedy było najgłośniej o jego odejściu z tego klubu, z Old Trafford. Słuchajcie, ja już pomijam w ogóle konstrukcję tego serialu i formę reżyserowania tego, ale od samego początku Pogba jest kreowany Na jakiegoś piłkarza z innych światów, jakby był kimś, kto już wiele w życiu osiągnął, kto jest najlepszy na świecie, kto za każdym razem gra najlepszy mecz i ktoś, kto po prostu doszedł do czegoś niesamowicie ciężką pracą. Oczywiście, ja nie podważam tego, że ma dobre umiejętności, jest naprawdę genialnym pomocnikiem. Nie podważam również, że nie przeszedł ciężkiej drogi, poprzez tam wczesne wyjechanie z domu, potem przez śmierć ojca i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, on się kreuje na kogoś, kto jest jakby jedyny w tym świecie piłkarskim. Mówi o tym, jak miał ciężko wtedy, kiedy wyjechał w wieku 16 lat do Manchesteru z Francji, nie znając języka, nie znając nikogo w nowym środowisku. Ale kurczę, no ilu jest takich zawodników, którzy w wieku młodym wyjechali za karierą? No nie jesteś nikim nowym, nikim specjalnym, Paweł Pogba, halo! I na dodatek co chwilę ta forma kreskówkowa, jakby Paul Pogba był jakimś super bohaterem. Okej, to już wiem, może ja się czepiam, ale nie można nie odnieść wrażenia po prostu, że ego w każdym calu, w każdej minucie, w każdej sekundzie tego serialu po prostu jest wywalone ponad skalę tego francuskiego zawodnika. Uważam, że Paul Pogba, skoro tak bardzo kochał Manchester, cały czas to podkreślał w tym serialu, że naprawdę cały czas ten klub jest w jego sercu, to zostałby w klubie bez względu na oferowane mu pieniądze. Oczywiście one muszą być dostosowane do pewnego poziomu, ale były mu oferowane naprawdę wysokie stawki. Nie wiedząc dlaczego, oczekiwał nie wiadomo jakiego ukłonu w jego stronę, jednocześnie nie oferując nic. Sorry, słuchajcie, ale Paul Pogba nie zasłużył nawet na takie stawki, które ostatecznie były mu oferowane. Klub mu bardzo, ale to bardzo pobłażał. Podsumowując jego minione 6 sezonów, zagrał jedynie 60% możliwych minut. On nie dawał za wiele. Non-stop był szklany, obok wielu meczów przechodził obojętnie. Jak już zagrał coś dobrze, to w następnym meczu się wyłączał. Nie był stabilny. Nie oferował nic, co pozwalałby Manchester United na oferowanie takiego, a nie innego kontraktu. Tak więc ja jestem niesamowicie szczęśliwy, że ostatecznie się z nim pożegnano. Paul Pogba brzydko pożegnał się z samym klubem już podczas rozgrywek ligowych. A co dopiero mam powiedzieć w momencie, kiedy został wypuszczony ten serial? No ciężko mi określić, jak bardzo napluł w twarz kibicom United i samemu klubowi, któremu podobno tak wiele zawdzięcza. No po prostu wstyd. A o czym mówię, jeżeli chodzi o to pożegnanie na boisku, to przypominam. Wygrana 3-2 z Norwich, z drużyną, która w tamtym momencie chyba już była spadkowiczem. 3-2 nerwowe. Gdyby nie Ronaldo, to by w ogóle prawdopodobnie United ten mecz przegrało. I Paul Pogba schodzi i na jakieś poszczególne, pojedyncze złe słowa w jego kierunku, przystawia ucho. Jakby był jakimś kozakiem. No to po prostu to jest fucking disgrace po prostu. A później wychodzi na Liverpool i po 10 minutach schodzi, bo kolejna kontuzja i dzięki, bye bye wakacje, można lecieć do Miami się kurować, byleby nie być w tym klubie i nie być w tym mieście. Moi drodzy, mówię już dość długo, mam wrażenie, że troszeczkę skaczę tematami, ale starałem się na gorąco i z serca przede wszystkim wam tu wszystko przedstawić, ale podsumowując, ten serial to jest jedna wielka żenada w wykonaniu Paula Pogby. Kreuje się na nie wiadomo kogo, jednocześnie stawiając siebie nieświadomie najprawdopodobniej w złym świetle, bo pokazuje, jak bardzo nastawiony był na pieniądze, a nie rzekomą miłość do klubu. Na dodatek kłamie, przedstawia się jako zawodnika z niesamowicie wybujałym ego. Już pomijam to, jak bardzo jest jego marka PP wszędzie tam eksponowana, po prostu momentami aż się robi niedobrze. Oczywiście ma do tego prawo, ale to są tylko i wyłącznie moje refleksje. Wybaczcie, ale ja byłem na tyle poddenerwowany, że musiałem nagrać materiał na ten temat. Pogba przedstawia w tym serialu tylko i wyłącznie fakty, które są wygodne i na jego korzyść. Jestem ciekaw, czy Manchester jakoś zareaguje na te wieści, czy tylko tacy my, wzburzeni kibice, będziemy reagować w social mediach, ale naprawdę pożegnanie z klubem i ze środowiskiem United tragiczne. Spalił sobie Paul Pogba wszelkie możliwe mosty. I to na dzisiaj wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wyszło w miarę treściwie. Nie wiem, jak ostatecznie to wyszło. Dajcie oczywiście znać, jak się podobało i Wy, kibice United w szczególności, co sądzicie na temat tego, co Paul Pogba powiedział, co zaprezentował w swoim dokumencie POGMENTARY. Ego po prostu ponad skalę, że jeszcze musiał to w ogóle wkleić w tytuł. No ale to już nieważne. Słuchajcie, dziękuję, dajcie łapkę w górę, widzimy się jutro i pamiętajcie, CT w poniedziałek. Wielkie dzięki, cześć!